Po utracie Łukasza Zwolińskiego Wisła Kraków szuka wzmocnienia siły ofensywnej. Wygląda na to, że ekipę Białej Gwiazdy może zasilić utalentowany Maksym Chłań. O zainteresowaniu ukraińskim graczem poinformował serwis Meczyki. Wisła Kraków ma ambitne plany związane z kampanią 25-26. Trzynastokrotni mistrzowie Polski celują w bezpośredni awans z Betclic pierwszej ligi do PKO BP Ekstraklasy. Krakowska ekipa świetnie zaczęła nowy sezon. Tymczasem według informacji serwisu Meczyki klub może niebawem pozyskać nowego gracza do ofensywy. Według Tomasza Włodarczyka Wisła zagięła parol na Maksyma Chłania, który do końca minionej kampanii bronił barw drużyny Lechii Gdańsk. 22-latek może grać na boku boiska lub jako ofensywny pomocnik. Zawodnik aktualnie nie jest związany z żadną ekipą, więc mógłby dołączyć do wielokrotnych mistrzów Polski na zasadzie wolnego transferu. Były młodzieżowy reprezentant Ukrainy to wychowanek UFK Lwów. W swoim piłkarskim CV ma też Zorię Ługańsk. W ostatnim sezonie na arenach Betclic pierwszej ligi Chłań wystąpił łącznie w 30 spotkaniach. Strzelił w nich 5 goli i zaliczył 4 asysty. Jasne jest jednak, że Wisła nie musi być jedynym chętnym do pozyskania gracza. Ze względu na to, że nie jest aktualnie związany z żadnym klubem, wydaje się atrakcyjnym rozwiązaniem dla wielu zespołów. Na dzisiaj rynkowa wartość zawodnika kształtuje się na poziomie 1,5 miliona euro. Gdyby ruch z udziałem Chłania do Wisły stał się faktem, mógłby rywalizować o miejsce w składzie m.in. z Maciejem Kuziemką czy Frederico Duarte. Zatem siła ofensywna krakowian wyglądałaby solidnie.